Kochani, tutaj ja, LilkaMalinka. Dawno nie streamowałam ani nic, więc lecimy. Tego konia ostatnio kupiłam i nie zdążyłam. O, jaki fajny ma hamulec. I muszę go zrobić, żeby miał drugi poziom, bo będzie bardzo wolny. Jeszcze. Jak coś, to od razu mówię, że w każdej chwili ktoś z mojej rodziny tu może przyjść, żebyście się nie zdziwili, bo tutaj teraz mam gości i ja tutaj sobie tak po prostu w jakimś pokoju nagrywam, streamuję, live'uję i no, idziemy właśnie na bazar i życzę wesołego aleluja. Okej, jesteśmy już tutaj. Może porobimy sobie jakieś bazarowe. No. Dobrze. Jakie tutaj są ubrania? O, to mam. Te, te komplety tych nie mam, tych białych nie mam, ale te czarne i granatowe mam. Ładne, ten, ej, ten niebieski ładny bardzo. Ej, no, to też. Ładne to, nie? Te pierwsze takie mam, a bo je dostałam plus te, które robiłam do dziesięć tysięcy Star Coins. Tutaj no, wymienione. Przedmioty za żetony. Ile mam żetonów? Nie wiem. Nie. Dobra, nie mam żetonów jakoś dużo bardzo. To nie mam jak, nie chcę się kupować. Tutaj są może jakieś ładne te. Zobaczmy. Mam siedemset ileś tam Star Coinsów, więc powinno mi starczyć. Jakiś fryzjer? Może? Nie, nie ma. Dobrze, a zmiana? Nie wiem. Makijażysta? Nie, nie chcę, nie chcę. Możecie słyszeć tam jakieś dźwięki z tyłu. No to idziemy dalej. Tutaj zawsze możecie sami sobie przyjść, ale ja jestem ciekawa tych zwierzaczków. Jej, jakie słodkie, ta wiewióreczka mi się podoba, ale nie mam, nie chcę mi się kupować. Nie wiem, czy będzie mnie stać, jak już zostanie mi mało Star Coinsów, nie, mi już nie będzie nic stało, to może kupię zwierzaka. Dobra, przechodzimy teraz do koników.
Tego konia kupiłam tutaj na bazarze, ale tu akurat ich nie ma. Gdzie jestem? Mm, mi akurat te konie pełnej krwi angielskiej, one mi się niezbyt podobają. Bo one są takie bardziej chyba moim zdaniem westernowe. Moim zdaniem oczywiście. Ja chciałam sobie kupić konia arabskiego, ale gdzieś indziej kupiłam sobie innej maści. Ale jak już coś, to ta jest też jest ładna, ale ta mi się jakoś bardziej podoba, nie wiem czemu. Dobrze, jedziemy więc dalej. Tutaj, tutaj nawet sama, tutaj jest jakaś myjka. Zaczekajcie, zaraz przyjdę. Jestem po prostu, mojej babci dzwonił telefon, musiałam jej odłożyć telefon. Gdzie ja? Gdzie ja wylądowałam? Nie wiem. Mm. A, dobra. Czekajcie, coś mi się... Dobra, spoko. Tu tam są te konie, widzieliście trenerkę koni. To chyba wiecie, co to jest trenerka koni. I te, teraz pewnie widzicie tego konia, na którym jeżdżę. Pokażę wam, gdzie ja je kupiłam. Tutaj są jeszcze konie. Tutaj są Selle Francis. Jak, jak Selle Francis, ten mi się podoba, ale nie. Widzicie tego konia? Jego mam. Widzicie, do kogo on jest po, po, podobny? Do mojego konia. Prawdziwego w życiu. On jest do, podobny do konia Nikolki. Ten jest taki mojej, takiego konia, takiego. I jest jaki ten jest słodki. Ten też? Ej, ten jest fajny. No wszystkie są mega słodkie. Te też są słodkie. Ten, ten, ten,
A co dzwoniła?
ten.
Coś mi przyniosłaś mi telefon.
Czekaj. I no, ktoś dzwonił.
A nie ma nic. Nie piszę, że dzwonił ktoś.
Dobra.
Chodźmy.
Ale ja nagrywam, to nie wchodźcie. Idź, Belcia.
Belcia, idziemy. Chodź.
Tak jak mówiłam, ktoś z mojej rodziny może przyjść, kiedy będę live'owała. Bardzo przepraszam. Tak może się jeszcze potem stać. I tutaj taka dyskoteka. Ja tutaj wcześniej, pamiętacie, nagrywałam wcześniej tego jakąś dziewczyną. Na ostatnim shorcie, takim shorcie, które też które nie ma nazwy, nie wiem czemu. Jeżeli chcę iść tam z koniem, to po prostu idę sobie tędy. Nie wiem czemu, ale ja sobie tak po prostu tędy chodzę. Ale no. Tutaj już nie mogę. No, siema. Nie znam się, ale no. A wy? O, tak, ja to muszę kupić, ja to muszę kupić, ja tego... Ym, to zawsze chciałam tą maskę bardzo fajną kupić. Ale jej nie chcę teraz zakładać. Dobra. Jedziemy. I teraz porobimy sobie jakieś zadanka czy coś takiego. No, co ty zahamowałaś? Dobra. Widać centrum święta. Bla, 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 bla. Zobacz każdą aktywność Centrum Wonderland. A to od razu. Powiedz, pewnie, że tak. Nie, możesz mi przypomnieć? Pewnie, że tak. Nie skończę się upewnić. Co? A, dobra. Dobra. Jesteśmy święto jeździeckie jest obchodzone na całym Jorviku. Może zdarzyło ci się od, odwiedzić stajnię Jorvik? Jeśli tak, odwiedź ich potem, żeby zobaczyć, co przygotowali. Dzięki naszym przyjacioł, ty i Spring możecie się szybko przenieść do stajni Jorvik. Dobra. Idziemy dalej. Nie wiem, czy chcecie, żebym to czytała, czy żebym jechała szybciej. A może w ogóle już to wszystko robiliście? Zajrzyj na parkiet. Jest też pełno ładnych miejsc na piknik. Idziemy dalej. Siema. Nie znam cię, ale i tak. Pewnie tu przyndółek przy jakichś sklepikach. Jeśli chcesz się przybrać w coś bardziej odpowiedniego na czas święta, ci wspaniali ludzie ci w tym pomogą. Okej. Idziemy dalej. Myślisz o nowym koniu? Mamy szeroki wybór wierzchowców.
Twój koń nie czuje się najlepiej? Hmm. Hook zrobił mu tu, robił tu obóz i zapewnia najlepszą opiekę, jaką można kupić za żetony wiosenne. Jedziemy dalej. Możecie tam słyszeć jakiś tam dźwięk z tyłu, jakieś mi hi hi hi, okej. Lubisz rywalizację? Mistrzostwa to najbardziej elitarne zawody w Jorviku. Na tablicy znajdziesz harmonogram wszystkich aktywnych wyścigów tego typu. Dobra, nie chcę mi się już czytać, po prostu będę tak przejeżdżała. No to hmm, możecie sobie zatrzymać, jak chcecie sobie to przeczytać. O, może potem jakieś zdjęcie zrobimy. Mam też planszę do robienia zdjęć, idealnie do wyrażenia siebie. Może ja to potem zrobię, ale na początku chcę ukończyć to zadanie. Bo ja chcę przegonić Nikolę. Bo ona ma... Ona no ma piętnasty poziom, a ja mam czternasty. Muszę ją przegonić. Bo ona niezbyt często gra w tą grę. I może mi się kiedyś uda ją przegonić. Gdzie jest to ostatnie? Czekajcie, bo nie mogę znaleźć tego ostatniego. Czekajcie, gdzie to ostatnie jest? O, tu jest, dobra. Jeśli masz ochotę na pielęgnację, odwiedź sklep Gwiezdnej Jakości i zapoznaj się z ofertą kosmetyków oraz fryzur. Dobra. Idziemy do ciebie. I nie chcę się robić już tych zadań, bo nie lubię takich. Okej, plus pięćdziesiąt P dla konia i dziesięć dla mnie. Teraz sobie pojeździmy wyścigi, bo chcę mieć wyższy poziom tego konia, bo słodki. Transmisja ekranu, nie wiem czemu, ale mi się... Transmisja ekranu, nie wiem czemu, ale mi się wyłączył live. To kontynuujemy, jedziemy dalej. Jak tylko będzie się działo, to dalej będę robiła to samo.